GTA 6, gra, na którą czeka miliony graczy z całego świata i ogrom konkurencyjnych wydawców.
What?
A no właśnie, okazuje się, że to właśnie na ten tytuł od Rockstar Games czeka naprawdę wiele firm z całego świata, no bo to właśnie ta gra ma zapewnić im większe przychody. O co dokładnie chodzi? No przecież to Take-Two i Rockstar Games odpowiadają za wydanie i stworzenie tej gry. Według pewnego analityka inwestycyjnego to właśnie za GTA 6 zapłacimy od 80 do nawet 100 dolarów za podstawową wersję gry.
Ile?
Mówimy więc o widełkach od 330 do ponad 400 zł za tą jedną, jedyną grę i to bez podatku. Czemu więc inni wydawcy tak bardzo na to czekają? A no bo właśnie wtedy oni także będą mieli okazję do podniesienia cen swoich gier, a jednocześnie przyzwyczają nas w ten sposób do nowych, wyższych standardów. Oczywiście mówimy o standardach cenowych. Wszystko to ma zapewnić jak najlepsze wrażenia związane z konsumowaniem gier. Oczywiście ma to też zapewnić lepsze dochody w branży, w której z roku na rok koszta produkcji rosną w zastraszającym tempie. Co na to gracze? No ja się spodziewam, że podobnie jak ja, wielu z was nie jest zadowolona z tego, że przyjdzie im płacić 400 zł za jakąkolwiek grę. Oczywiście podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach, no i pamiętajcie o tym, żeby lajkować i subskrybować Grajdołek po więcej newsów ze świata gamingu.